Czy słyszeliście o takim panu, Polaku, który nazywał się Stanisław Supłatowicz? Have you ever heard about a Polish man named Stanisław Supłatowicz? Cóż, miał on też swoje indiańskie imię. He also had his Indian name. Było to Długie Pióro. It was Sat Ok. Mieszkał tu na Pomorzu, we Wrzeszczu, w Gdańsku, niedaleko Gdańska. He lived close to Gdańsk in northern Poland, w północnej Polsce. A mówił, że pochodził z plemienia Szaunisów. He said he came from Shawnee. Nie wiadomo do końca, jak to było, ale napisał tak wiele książek o Indianach i zaraził miłością do Indian tylu ludzi w Polsce, że Szaunisi są mu za to bardzo wdzięczni. He made Shawnee culture so popular in Poland that original Shawnees are very grateful to Sat Ok. Posłuchajcie baśni o Wielkiej Stopie. Listen to a tale about Big Foot. Bardzo ważną istotą w tradycji Szaunisów jest Mississingwa. A very important creature in Shawnee tradition is Mississingwa. Ten duch mieszka w lasach. This spirit lives in the forest i chroni zwierzęta and protects the animals around it. Niektóre północne plemiona twierdzą, że jest on tym, czym ludzie nazywają wielką stopę. Some northern tribes claim the spirit is what people called Big Foot. A więc wielka stopa pilnie przygląda się myśliwym. The Bigfoot watches all hunters. Jeżeli oni nie odnoszą się z wystarczającym szacunkiem do świata przyrody lub marnują dobra tego świata. On, ten duch Wielka Stopa, sprawi, że będą mieć jakiś wypadek jako karę. The Bigfoot watches all hunters, and if they are disrespectful or wasteful, he will cause them to have an accident as punishment. Podczas obrzędu tańca chleba wśród Szaunisów jest zawsze człowiek, który ubiera się w strój skóry niedźwiedzia, ma na sobie drewnianą maskę, ma też laskę drewnianą oraz grzechotkę zrobioną ze skorupy żółwia. I ta właśnie osoba ucieleśnia Wielką Stopę. During the bread dance, the Shawnee have a man who dresses in a suit of bearskin, wearing a wooden mask and carrying a cane and turtle shell rattle to impersonate Bigfoot. I ta właśnie osoba, ten Wielka Stopa, wyszukuje dzieci, które przeszkadzają i trochę stara się je nastraszyć, aby dać im nauczkę. This impersonator will seek out children who are disruptive and frighten them, hence teaching them a valuable lesson. Wyobrażenia Wielkiej Stopy są wyryte na palach na placu wioski indiańskiej, a także w domostwach, w których radzi Rada Starszych. Widniały też wizerunki Wielkiej Stopy jako zdobnictwo piszczałek indiańskich aż do XIX wieku. Bigfoot carvings were found on poles in the village plazas, in council houses, and carved into pipes until the 19th century. Bye!